Moi drodzy, dzisiaj świętujemy święto świętego Łukasza. Był on ewangelistą, a także autorem dziejów apostolskich, stąd jedną i drugą księgę nazywamy razem dziełem Łukaszowym. W jego Ewangelii słyszymy dzisiaj o Jezusie, który troszczy się w zasadzie o wszystko. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich. A więc widzimy, że Jezus działa według planu, nie pozostawia swoich uczniów bez zadań, bez konkretnego planu, bez wyobrażenia o tym, w jaki sposób mają działać. To znaczy Jezus już wszystko przewidział i poukładał tak, żeby odbywało się w optymalny sposób. Świadczy o tym, że wybrał konkretną liczbę uczniów, że w konkretnej liczbie postanowił ich wysyłać i to nie do przypadkowych miejsc, ale tam, gdzie sam przyjść zamierzał. I mówiąc do nich powiedział: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów, nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. A więc tutaj widzimy Chrystusa, który nie kryje, że to zadanie jest trudne. To znaczy pokazuje, że jest to wielkim wyzwaniem, że nie oszukuje uczniów, nie mówi im, że wszystko będzie odbywało się bez problemu, ale w tych problemach ich, o nich zadba, zadba o ich potrzeby i świadczą o tym jego następne słowa. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie: przybliżyło się do was Królestwo Boże. A więc tutaj widzimy, że Jezus zadba zarówno o potrzeby tych ludzi, których wysyła, że będą mieli zaspokojone wszystkie potrzeby, że zatroszczą się o nich fakt ludzie, którzy są na miejscu, ale ponieważ wysyła ich ze swoją łaską, to też uczniowie będą mieli w cudzysłowie jak za to zapłacić, zwyczajnie swoim głoszeniem, a także działaniem cudów, które będą dzięki mocy Jezusa w stanie dokonać. A więc wszystko jest przez Niego przewidziane, wszystko zaplanowane i to w jak najbardziej optymalny sposób, nie tylko dla realizacji Jego celów, ale też po to, aby ci uczniowie swoje potrzeby mieli zaspokojone, a także ci ludzie, nawet do których ci uczniowie pójdą, aby oni także swoje potrzeby zaspokoili, chociażby potrzeby uzdrowienia chorych, czy też usłyszenia Słowa Bożego. Ale moi drodzy, sami w życiu doświadczamy, że życie kolorowe nie bywa zawsze, że nie zawsze jakby czujemy tą obecność i łaskę Chrystusa przy sobie, bo zwalają się na nas problemy, które są elementem życia każdego z nas. I o tym mówi apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza, który był jego ostatnim listem przed śmiercią, listem napisanym już po aresztowaniu i przewiezieniu do Rzymu. I mówi o tym, że w ludziach nie warto pokładać nadziei, co nas nie dziwi w jego sytuacji. Najmilszy, Demas mnie opuścił, umiłowawszy ten świat, i podążył do Tesaloniki, Krescenes do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź z sobą, jest mi potrzebny do posługi. Tychika zaś posłałem do Efezu. Opończę, którą pozostawiłem w Troadzie u Karpa, zabierz po drodze, a także księgi, zwłaszcza pergaminy. Więc widzimy, że jedynie Łukasz jest przy świętym Pawle, a on sam jest jakby pozostawiony samemu sobie, mimo że nazywamy go dzisiaj apostołem narodów, mimo że przeszedł większość czy też może połowę znanego wówczas świata, to mimo tego, mimo tak wielu znajomości, pozostał praktycznie sam, pozostał w opuszczeniu, a więc w ludziach nie mógł pokładać nadziei. Co więcej, od ludzi też doświadczył wiele trudności, a więc nie tylko, że ludzie go zostawili, ale też i byli tacy, którzy sprawiali mu problemy. Aleksander Brązownik wyrządził mi wiele zła. Oddam Pan według jego uczynków i ty się go strzeż, albowiem sprzeciwiał się bardzo naszym słowom. I tu zauważmy, że Paweł nie jest człowiekiem naiwnym. To znaczy zauważa, że ludzie wyrządzili mu zło, konkretnie mówi o Aleksandrze, ale też wie, że Pan jest sędzią tego człowieka i to od niego domaga się sprawiedliwości, ale nie udaje, że wszystko jest w porządku. Ostrzega świętego Tymoteusza przed tym, żeby sam nie popadł w problemy, które są zupełnie niepotrzebne. Więc to znaczy jakby przestrzega go przed człowiekiem zepsutym, przed człowiekiem, na którego trzeba zwyczajnie uważać. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, żeby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i aby wszystkie narody je posłyszały. I widzimy, moi drodzy, że chociaż Paweł ma przy sobie tylko Łukasza, a kiedy w ogóle pierwszy raz się bronił przed sądem, był zupełnie sam, to akurat tym ludziom, w przeciwieństwie do Aleksandra, nie domaga się od Pana, żeby Pan mu odpłacił zgodnie ze sprawiedliwością, ale wręcz przeciwnie, mówi, żeby im to nie było policzone, bo nawet kiedy został sam, czuł przy sobie obecność Chrystusa i Jego łaskę, która zadbała o to, żeby miał pełnię sił, które były mu potrzebne. A więc w Jezusie pokładał nadzieję całkowitą, nie w ludziach. Moi drodzy, jak ta dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam, jakim Jezus Chrystus jest lekarzem, bo wiemy, że święty Łukasz był lekarzem, ale też Chrystusa nazywamy lekarzem dusz. Był lekarzem holistycznym, to znaczy takim lekarzem, który dbał o, dbał i dba o całego człowieka, to znaczy w pełni można mu zaufać. Sami wiemy, że najlepiej, kiedy nasz lekarz patrzy na całe nasze życie, na cały nasz organizm, sposób funkcjonowania, kiedy przekracza tylko te kwestie związane ściśle z biologią, wtedy rzeczywiście możemy liczyć na to nie tylko, że jakby załagodzi nasz stan ostry, problematyczny, ale też, że wyprowadzi nas, o ile to jest możliwe, do pełni zdrowia, że te zdrowie odzyskamy. I podobnie Chrystus nie dba tylko o nasze potrzeby duchowe, o potrzebę zbawienia, która fakt jest najistotniejsza, która jest jakby najważniejsza dla nas w perspektywie całego życia wiecznego, ale też dba o te nasze potrzeby bieżące, potrzeby doczesne, abyśmy do tego życia wiecznego mogli dojść i spełnić swoje życiowe powołanie. I moi drodzy, w podobny sposób święty Łukasz podchodził do swojego dzieła. On jako jedyny opisał całość życia zarówno Jezusa Chrystusa, jak i apostołów, no, do tego momentu, kiedy skończył pisać swoje dzieło. Czyli w zasadzie jego Ewangelia i dzieje apostolskie są jednym dziełem, nie ma tam przerwy, po prostu jest to jedna wielka księga, też tak można to patrzeć, chociaż w naszych wydaniach Pisma Świętego oczywiście one są rozdzielone i praktycznie już od samego początku ze względu na wielkość, a nie było wtedy książek, tylko były zwoje. Oczywiście w tłumaczeniach mamy księgę, ale to nie były takie książki nasze, tylko były zwoje, a duże, długie zwoje ciężko było przewijać, więc prawdopodobnie od samego początku już to jego dzieło było rozdzielone i pomyślane tak, żeby je rozdzielić, ale w sensie fizycznym, a nie w sensie teoretycznym, to znaczy treść tej księgi, tego dzieła była przewidziana jako jedna księga, a nie dwie inne. I moi drodzy, dzisiaj w to święto z jednej strony dziękujmy Panu Jezusowi za to, że tego świętego Łukasza wybrał, nie tylko na apostoła, to znaczy na towarzysza świętego Pawła, który wspomagał go w głoszeniu słowa, ale przede wszystkim tak jak go wspominamy, jako Łukasza ewangelistę, za to dzieło, które nam pozostawił i z którego my możemy bez problemu czerpać, ale też sami bierzmy z niego inspirację. Święty Łukasz piso, pisząc o e, życiu Jezusa Chrystusa, i o życiu apostołów korzystał z wielu źródeł. To znaczy nie zamknął się na jakiś swój własny sposób myślenia podczas pisania Ewangelii, nie zamknął się na przykład tylko w przekazie świętego Pawła, którego był uczniem, ale korzystał też z innych Ewangelii, które już w tamtym czasie powstały, z innych źródeł po prostu, do których miał dojścia i stworzył, przynajmniej takie było jego wyobrażenie, takie postanowienie, że chciał stworzyć jak najbardziej szeroki, jak najbliższy prawdy obraz życia właśnie Jezusa Chrystusa i apostołów. I my także, moi drodzy, starajmy się nie zamykać na ten obraz Boga, który mamy gdzieś tam, czy z katechezy, czy może od jednego księdza, który nam na parafii ciągle kazania mówi, czy z domu rodzinnego, ale starajmy się korzystać z różnych źródeł, sami sięgając po Pismo Święte, sięgając po filmy na YouTubie, nie tylko moje, ale też i innych wspaniałych głosicieli Słowa Bożego. No teraz zaliczyłem sam siebie do
Wspaniałych głosicieli Słowa Bożego.
No ale są lepsi ode mnie, zdecydowanie lepsi są i byli przede wszystkim ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Szukajcie i korzystajcie, każdemu i zawsze polecam. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.